Płynie, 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 płynie. Uwaga, uwaga, jest, jest tu koło nas, jest. Jest, pięknie. O, jest, zobacz. Jest, przyszedł. Przyszedł, jest koło nas. Gdzie dzisiaj, Kasiu, jedziemy? Gdzie kupiłaś bilety?
Nigdzie nie wiem.
Nie wiesz?
Niespodzianka.
A widziałem, że kupowałeś dziś bileciki.
To nie ja.
Babcia, gdzie dzisiaj jedziemy? Nie wiesz?
Ja wiem, idziemy zobaczyć dolfiny.
Gdzie? Delfiny? Oski, jedziemy zobaczyć delfiny? No fajnie, no to jedziemy, tak? Dobra, ruszamy.
Idziemy.
No i właśnie dojeżdżamy do Clearwater Beach.
We go on the pool, Mama.
No i oczywiście jak zawsze koreczek. Święta Bożego Narodzenia to jest szczyt sezonu turystycznego u nas na Florydzie. A my jedziemy tutaj po prawej stronie jest Island Way i tam jest delfinarium. Jest w rozbudowie. Jedziemy zobaczyć delfinki i zobaczymy, jak prace postępują. Jak tam kaczorki? Jak tam Matilda? O, Matilda zadowolona, widzę. Uśmiech od ucha do ucha. No, musimy troszkę poczekać, zanim dojedziemy. No, już jesteśmy koło delfinarium. Tak się wszystko ładnie rozbudowywuje. Idziemy tam do wejścia. Pan nas prowadzi do wejścia. <laughs> I won't video.
That's one of Winter's tail.
No i wchodzimy.
Dostajemy odznaczenia, że jesteśmy w delfinarium. Thank you. Bye. Idziemy poszukać delfinka, czy jest. O, jest tam. Są delfiny. Zaraz przybliżymy. Płynie, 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 płynie. Uwaga, uwaga, jest, jest, tu koło nas, jest. Jest, pięknie. O, jest, zobacz. Jest, przyszedł. Przyszedł, jest koło.
Nie, nie można.
Nie można, ale zobacz, widzi go. Widzi misia pisia. O kurczę. Pokaż mój misia pisia jeszcze. Misia pisia. O.
Photo, Mummy. You need to give him a photo right now.
Delfin przyszedł do was.
Photo, yay. Is that Hope? Give him a photo. Mummy, is that Hope?
O, poszedł powietrza nabrać i zaraz wróci do nas.
Mama, give him a photo.
O, chyba już popłynął.
Sweet.
Dobra, idziemy zwiedzać dalej.
Three.
What I think Matthew do right now is stand on top of his station. So the bird stations are those white PVC pipes with the black felt on them, and those are their assigned seats. So our animal care specialist stepped into the habitat, and one of them said the word station. Well, the bird Had to think through what that meant. So everyone has an assigned seat. So on that back wall to the left was Ricky, to the right was Skylar. And then on these two stations, they're going to be a lot smaller.
Tutaj jest wejście do teatru, do kina, na spotkanie z aktorami, którzy brali w występie. A tu już jest kolejeczka oczekujących na wejście, chociaż już jest 45 minut na wejście. Tu już jest taka kolejka. No, w końcu dostaliśmy się do środka.
All right. We have a lovely professional photographer here. This is Jade. Everyone say hello, Jade. Okay, good. So Jade is going to be taking your picture. In addition to that, if you want, you're allowed to.
Teraz nasza kolej, my będziemy iść do zdjęcia.
All right, down, I'm gonna have you go back there by our lovely photographer.
No i już po zdjęciu pamiątkowym, po spotkaniu wychodzimy.
Have a wonderful day, folks. I'm so glad you guys could come join us. Have a wonderful rest of your day.
Thank you, bye. Kasia z Matyldą siedzą tutaj. Poszły wyżej, bo trzy pierwsze rzędy mogą być zalane. Bo tutaj delfinki będą chlapały i uciekły wyżej. A my czekamy na rozpoczęcie pokazów. Ale my sobie staniemy z tamtej strony, bo tam nie ma słońca. To znaczy będziemy filmować z słońcem razem. Czyli idziemy na nasze miejsce filmowania.
So you guys enjoy the presentation, okay?
Dolphin at 6 months of age and deemed non-releasable by the government as a result of not having that opportunity to learn from mum. And for Nicholas to receive that, but we want to keep him physically fit. So we train these high energy behaviors in order to work to do to the right and some to the left. So if we can work on these behaviors in a number of different ways and in different locations, it means that we can provide more variability for that one particular behavior. Now you will notice that Jenica is wearing a behaviors. I'll let you guys watch this big jump. And he goes again. So usually we'll utilize a target pole or somebody standing in a certain location to indicate that we want one barrel on one side and then on the other side as well. So target training is one of the most important training tools that we will utilize in order to shape different behaviors. So Nicholas is going to demonstrate that now. And then from there, we can actually provide him with different targets for different body parts. And then we can, even if we're trying to reach the middle of the pool, it means that we can actually use an extension of our hand by utilizing a target pole. And it's simply just a PVC pipe with a buoy on the end. So if we need Nicholas to be right in the center of the pool, we can actually have that target pole in the middle. And we can also use that target pole just like I'm standing. And for cognitive, Jenica just demonstrated as from Nicholas what we call mimicry. So typically out in the wild, dolphins will, well, young dolphins will actually mimic one another in order to learn different behaviors. So as you can see, as Seneca bobs up and down, Nicholas will follow. If she moves her body to the left or to the right or turns around, he will follow. So another example of those targets is we're actually asking him to target his pet slippers. So sometimes it can be as simple as learning a new behavior that can be a cognitive challenge for Nicholas, or it can be providing him with puzzles or teaching him different concepts. Now, one of the last and most important behaviors we work on with Nicholas are what we call or medical management behaviors. As I mentioned earlier, we actually teach our animals to participate in their own care, and that makes it much easier and a more positive experience for our resident animals and much easier for us as care providers. So for example, Nicholas is demonstrating what we call a ventral layout. Now we can actually collect voluntary samples from Nicholas. It can include blood samples, urine samples, and that's really important for him to be able to do. So we can. All right, so this may be a little bit of a everybody, so just be glad. Another example of one of those high
No i już pokazy się skończyły. Matyldo, podobało się? Fajnie było. Oski? Fajnie było? O, tak skakał delfin? Jak twój misiek. Czy wyskoczy nam jeszcze raz, czy już nie?